Bum. Jeszcze raz. Witajcie ponownie, z tej strony kanthall, indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Planet of the Eyes. Niesamowicie przyciągające... <clears throat> Witajcie ponownie, z tej strony kanthall, indie po polsku. Dzisiaj chciałbym... <clears throat> Witajcie ponownie, z tej strony kanthall, indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić najnowszą zdobycz Humble Bundle Monthly za sierpień, czyli Planet of the Eyes. Grę zręcznościowo-platformową z zagadkami od studia Coco Cucumber, która przyciąga mnie swoją niesamowitą grafiką wektorową oraz bardzo dobrze skomponowanym soundtrackiem, który wpada w ucho. Rozpocznijmy rozgrywkę od samego początku, żebyście mogli poznać historię robota, który znalazł się na przedziwnej planecie i teraz próbuje dowiedzieć się, co się na niej wydarzyło. Zatem jesteśmy. Rozbił się w jakimś statku ratowniczym, czymś takim, w kapsule. I będziemy musieli podróżować cały czas w prawo. Po drodze zbierając audiologii. Wyłączyłem sobie specjalnie opcję, żeby one się odtwarzały, ponieważ troszeczkę by wam to zniszczyło odbiór tej gry, a ja chciałbym wam dzisiaj pokazać kilka mechanik, a nie mówić o fabule. Zatem sobie to pominiemy. Ucieknij mi tutaj i z powrotem można wbiec na szlak. Zobaczcie, w grze grafika wektorowa wygląda naprawdę całkiem okazale. Rzekłbym, że wszystkie te kolory i to, co mamy tutaj ukazane, bardzo dobrze ze sobą pasuje. Ogień. Ogień jest po prostu mistrzowski. Świetnie wygląda. Ale przecież to nie wszystko, to dopiero minuta rozgrywki. Więc moi drodzy, my będziemy musieli to wszystko zbadać, zobaczyć, co tutaj jest. Ewentualnie, kiedy będziecie mieli ochotę na to, abym ja tą grę przeszedł dalej, to znaczy, żebym przeszedł całą, to prawdopodobnie mógłbym to zrobić, bo z tego co widziałem, ona jest chyba na, na dwie godziny długa albo coś takiego. Myślę, żeby to nie było problemem. Wow, ale niedużo brakło, żebym zginął. <laughs> Ale by było. W sumie mogę wam pokazać, zobaczcie. Jej! No cóż, <laughs> zrobiłem to specjalnie, trochę głupio to wygląda, ale wtedy nasz mały elektryczny przyjaciel niestety zostaje zabity. No, robi się trochę przykro, ale trzeba sobie radzić. Może wchodzić na drabiny, co mnie bardzo cieszy i dzięki temu zabiorę sobie coś, co jest mi tutaj potrzebne do tego, aby... O Boże, przepraszam.
Co jest mi tutaj potrzebne do tego, aby na samym dole zniszczyć miejsce, które mi nie pozwoli przejść. Więc zróbmy sobie to w taki sposób, że zrzucę ten metal na dół. Wow! Ależ by go pociągło. Straszliwie. Dobrze, mamy kolejny audiolog. Oczywiście go zbieram. Nie wiem, czy będą za to jakiekolwiek osiągnięcia, ale jest to dla mnie nieistotne. Ja tak naprawdę w tej grze bawię się świetnie i nie zależy mi na tym, jak będzie przedstawiać się historia, a zależy mi na tym, jak będą mnie zaskakiwać zagadki logiczne oraz jak bardzo efektownie będzie prezentować się świat. To jest dla mnie najważniejsze. Bo muszę przyznać, że do tej pory jestem po prostu zaskoczony tym, jak twórcy świetnie radzą sobie to, z tą grafiką wektorową oraz z zagadkami. Okej, mamy jakiś wózek. Ten wózek zabiorę po prawej stronie do... O, wow, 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 wow. Do tego miejsca, ale to za chwilę, bo muszę sobie wejść na lewo, tak na szybkości i przeciągnąć go. W zasadzie teraz przepchnąć, ponieważ potrzebuję mieć miejsce, przez które mógłbym sobie przeskoczyć na prawą stronę. A po prawej sami zobaczycie, co mnie czeka. Jest tu... No, to jest słabe, bo to jest jeszcze większa skrzynka i teraz muszę uciec. Hola! Uciekamy! Hopsa, hopsa i cudownie, udało się. Czekam, aż ona tylko zjedzie i... Cudownie. Mamy już bardzo dobre przejście do prawej strony ekranu, która mi ukaże piękną czerwień. Świetnie, naprawdę świetnie to wygląda. Muszę przyznać, że visual art style jest naprawdę och, niesamowity. Mimo tego, że to jest jakieś takie kosmicznie pokręcone, tak naprawdę nie wiadomo, o co chodzi. No to muszę przyznać, że twórcy mnie zaskakują przy każdym centymetrze grafiki. No, chyba wprowadzili noc teraz, tak? Tak to przynajmniej wygląda. Takie drzewa przesuszone, które są jak na pustyni. Ciekaw jestem, co to są te trzy figury tutaj. Czy to są jakieś, ja wiem, spadające gwiazdy? Coś takiego. O, no i mamy. Mamy roś- roślinność. O, piękne. Czy to są motyle? Świetnie wyglądają, tak płoną trochę wewnętrzną energią. I podróżują za mną. No dobrze. Spróbujmy je sobie zabrać. Może się do czegoś przydadzą.
Również ta zmiana muzyki jest odczuwalna, bo bardzo przyjemnie ona koi zmysły. Wow, co to było? Jaki stwór! Jak drzewo jakieś. Połknął te motyle, ale dzięki temu ja mogłem przejść na prawą stronę. No, czasem się coś takiego tragicznego wydarzy, ale to tylko aby mój bohater przetrwał. Nie jest to w jego interesie, ale trzeba będzie z takich rzeczy korzystać. Poczekajmy, poczekajmy na to, co się za chwilę wydarzy. Muszę przyznać, że... Wow! Trochę bardziej skomplikowane miejsca się pojawiają. Trochę bardziej problematyczne, ale nie powinno być tak źle. O! Kolejny audiolog! I co my tu mamy? Jeszcze jedne schody. Gdzie one prowadzą? Zobaczmy na samej górze. Tak będzie najlepiej eksplorować ten świat z samej góry. Mogę wskoczyć, ale niestety wyżej się już nie da, więc nic nie zrobię. Spróbujmy zeskoczyć stąd. O, na drabinę. Niech będzie. A tu co mnie czeka? Wow! Ogromny insekt! To jest jak kleszcz. Jak taki ogromny kleszcz, ale on sapie straszliwie. O! <laughs> Chciał mnie nadgryźć! Taki cwaniak! No dobra. To ja będę musiał mu zrobić krzywdę. Tutaj, moi drodzy, coś zauważyłem. Więc spróbujmy to ze sobą zabrać i zobaczymy, co się wydarzy. Jej! Kleszczu, zaznasz ogromnego bólu. Tylko pytanie, co to da? Co my tu mamy? Jakieś tam pręty. Uhohoho! Ale go przypiekło, masakra. <laughs> Dzięki temu mogę przejść i już się tobą nie martwię. Papa! O, znowu ty! Znowu dostaniesz. Popatrz. Ne, muszę go zwabić, tak? Taki cwaniak. No chodź, cwaniaku. O! Jej! Udało się! <laughs> Ale go tam trzęsie niesamowicie. Masakra.
To mi się podoba. Bohater z jednym okiem umie sobie radzić. No i poradził sobie w tym wypadku naprawdę świetnie, moi drodzy. Wow, a to co za cuda, co to za oczęta? Planets of the Ice, yes? Planets of the Ice. One patrzą. O, i mamy kolejne zmiany. Tym razem? Wow! Skały, czy tam cokolwiek takiego, upadające niżej. Dobrze zatem. Spróbujmy to wszystko rozwikłać. Może się uda. Kło, już się bałem, że ten skok go zabije, ale jednak, jednak jest twardziel. Co to za grzybek? Jak z Mario, tak? O! Puf! Puf! O nie! Ajajajajaj! Nie! Haha! Udało się, jest! No dobrze, skoczymy sobie tutaj i tutaj. Ha, na prawą stronę niestety muszę mocno przeskoczyć. Wow, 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 wow. Yeah! Dziwne, że pod takim ogromnym kątem on może podróżować dalej w prawą stronę, ale skoro jest taka możliwość, to ja nie będę się spierać z twórcami, że oni mi to pozwolili zrobić. Zatem, moi drodzy, pod górę. Jak Syzyf. Hop, hop. I proszę, chwyć mi się tu, kolego, i do góry. Wyjdziemy sobie do góry i prawdopodobnie to jest ten moment, kiedy ja powinienem przestać grać w pierwszym odcinku. Jeżeli oczywiście chcecie kolejny, to musicie mi jak zawsze o tym powiedzieć. Wiem, że ta gra bardzo mi się podoba i chciałbym ją przejść, zatem można by było z tego skorzystać. O. No okej. Zabrany kolejny audiolog i mam nad sobą jakąś tam łunę, zatem, moi drodzy, to jest idealny moment, żeby zakończyć piek. Gra mi się bardzo podoba, of the Eyes, oczy już widziałem, a co będzie dalej? Tego nikt nie wie. Chcecie ze mną to sprawdzić? To powiedzcie mi o tym w komentarzu pod filmem. Dzisiaj dziękuję serdecznie za uwagę, pozdrawiam, cześć!